Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam na kanale Chrobry Szlak w kolejnej naszej rozmowie. Dzisiaj pochylimy się nad tematem, który już był tutaj poruszany, zresztą niejednokrotnie, mianowicie nad tym, czy <clears throat> przez Unię Europejską zabraknie, najczęściej pytaliśmy się, czy zabraknie prądu, ale tu jeszcze pojawia się temat, czy w miastach nagle kaloryfery nie staną się zimne, a jest to problem dość poważny i teraz mamy przykład na Śląsku, który go zaczyna już jak najbardziej materializować, a moim i Państwa gościem, z którym porozmawiam właśnie o tym i o jeszcze być może innych sprawach, jest redaktor Tomasz Cukiernik, publicysta, autor takich publikacji jak chociażby niedawny Sabotaż klimatyczny, właśnie traktujący o polityce klimatycznej Unii. Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam, witam Cię, witam Państwa.
No i na początku tylko zachęcę do zostawiania kciuków w górę, komentarzy, do subskrybowania kanału, to jest ważne, no bo musimy odbudowywać zasięgi i oczywiście wsparcie stacji też jest ważne, dane wszystkie są w opisie filmu. <clears throat> A teraz może już do rzeczy, temat, no właśnie do rzeczy, bo to sprawa ujrzała światło dzienne właśnie na łamach tygodnika Do Rzeczy. Mianowicie chodzi o elektrociepłownię Będzin, która no, może upaść, ponieważ za tam jakieś nieterminowe umorzenie ETS-ów, cokolwiek to znaczy, myślę, że zaraz tutaj to wyjaśnimy, otrzymała, i to nie od instancji unijnych, tylko od polskich, to żeby była też jasność, od Głównego Inspektora Ochrony Środowiska, karę, i to dotyczy tylko 2020 roku, karę w wysokości bagatela 247 milionów złotych. I zresztą z rozmowy właśnie z prezesem tej elektrociepłowni, no wynika, że generalnie produkcja ciepła, no z którego, prawda, w miastach to wszyscy korzystają, czy prawie wszyscy, w każdym razie jest bardzo, to są ilości odbiorców idące w dziesiątki, w setki tysięcy, no to się nie opłaca. To się nie opłaca właśnie dzięki ETS-om. Powstaje pytanie, jak to jest w ogóle możliwe.
Może na początek konkretnie spółka się nazywa Elektrociepłownia Zagłębie Dąbrowskie. To rzeczywiście kiedyś się nazywa Będzin, ale nazwa została zmieniona. Ona oczywiście ma swoją siedzibę, produkuje, działa w Będzinie, ale prawidłowa nazwa aktualna to Zagłębie Dąbrowskie. Rzeczywiście elektrociepłownia ta ogrzewa właściwie trzy miasta. Przede wszystkim Będzin, Czeladź i częściowo Sosnowiec. I tak jak powiedziałeś, no, pojawił się problem z koniecznością wykupywania certyfikatów za emisję dwutlenku węgla i ta elektrociepłownia nie miała na to pieniędzy. Właściwie dostała karę pod koniec 2023 roku, dostała karę za rok 2020, kiedy tych certyfikatów ETS nie kupiła. I to była ta kara w tej wysokości, co powiedziałeś, prawie 248 milionów złotych. Ale to nie wszystko, bo już są kary za rok 2021 oraz za rok 2022. I łącznie kary za te 3 lata wynoszą około 740 milionów złotych. Już w tym momencie to wiemy. Tylko dla tej jednej elektrociepłowni. No, oni wróćmy do tego roku 2020, może oni właściwie nie wiadomo, w jaki sposób i za co mieliby kupić te uprawnienia po to, żeby je umorzyć. Więc no, przede wszystkim trzeba powiedzieć tak, że to jakby poza koszt, może tak, koszt tych ETS-ów, czyli tych certyfikatów, które muszą płacić ciepłownie, elektrociepłownie, jest wyższy niż koszt węgla, które one spalają. No więc widać, jaki to jest po prostu absurdalny system. Jeśli przy tej aktualnej cenie certyfikatów na poziomie ponad 80 euro, no to powiedzmy elektrociepłownia Zagłębie Dąbrowskie powinna od tona spalonego węgla kosztuje ją około 400 zł, natomiast certyfikaty około 700 zł za spalenie tej jednej tony węgla. Więc widzimy, jaki to jest totalny absurd.
I no, elektrociepłownie mają problem, szczególnie te elektrociepłownie, które są jakby działają samodzielnie. Niejednokrotnie są to najczęściej albo spółki komunalne, albo spółki częściowo prywatne, albo całkowicie prywatne. No, elektrociepłownia akurat Zagłębie Dąbrowskie jest spółką całkowicie prywatną. I one nie mają tych dodatkowych pieniędzy po to, żeby płacić żeby wykupywać te certyfikaty. W związku z tym dostają właśnie te kary, które nakłada najpierw Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska. Oni od tej decyzji się odwołali i główny inspektor do głównego inspektora ochrony środowiska i ten główny inspektor ochrony środowiska zatwierdził, jakby potwierdził tę karę, że ta kara jest wymagalna. No i oni się odwołali do sądu, prawda, w związku z tym, ale w związku z tym się odwołali do sądu. Na razie, mimo tego, że ta kara jest odwołalna, nie muszą tej kary płacić. No bo gdyby musieli w tym momencie już tę karę zapłacić, no to musieliby ogłosić upadłość. No i te trzy miasta, które wymieniłem przed chwilą, nie miałyby ciepła już w tym sezonie zimowym. Więc sytuacja niezbyt ciekawa. Dodam, że jeśli chodzi o elektrociepłownie, które funkcjonują w ramach grup energetycznych jak Enea, prawda, PGE, Tauron czy tam inne, no to oni też kupują te certyfikaty, ale no oni też nie mają tych pieniędzy na te certyfikaty i wtedy działa to na takiej zasadzie, że jakby cała grupa energetyczna płaci te certyfikaty za te swoje elektrociepłownie. No na przykład w przypadku Taurona w ciągu 2 lat 21-22 to były 3 miliardy złotych tylko na te certyfikaty. Więc to są naprawdę grube pieniądze. No i tak to jakoś funkcjonuje. Nie wiemy, jak to długo będzie funkcjonowało, jak to długo w ten sposób będzie działało i jak to będzie dalej. No bo że elektrociepłownia Zagłębie Dąbrowskie nie jest jedyną elektrociepłownią, która ma te problemy. Mamy Megatem w Lublinie, który ociepla około 40% miasta. Mamy elektrociepłownię, która dostała również karę, prawda, bo nie kupowała tych certyfikatów, dostała również karę. Mamy dodatkowo kolejne elektrociepłownia w Cieszynie dostała karę, elektrociepłownia w Rydułtowach, elektrownia w Ostrowcu Świętokrzyskim, elektrociepłownia w Ostrowcu Świętokrzyskim, w Wolbromiu, w Częstochowie i jeszcze w kilku innych można wymieniać i wymieniać. Więc nie jest to jakby problem jednostkowy, jest to problem tak naprawdę systemowy. Po prostu cały ten system został źle skonstruowany, ponieważ Elektrociepłownia nie może podnieść cen za ciepło, które sprzedaje, po to, żeby wyższe rachunki, z wyższych rachunków mieć pieniądze na uregulowanie, na kupno tych certyfikatów do umorzenia. A to dlatego, że cenę ciepła reguluje Urząd Regulacji Energetyki. I w cenie ciepła jakby koszt tych certyfikatów w ogóle nie jest uwzględniony. Nikt się tym w ogóle nie przejmuje. No bo gdyby miał być uwzględniony, to cena ciepła by poszła do góry o jakieś 100% albo i więcej. Wraz ze wzrostem tych cen certyfikatów, no to mówi się nawet, że cena ciepła wzrosłaby o 2, 3, a może i 4 razy, więc w sytuacji wiemy zresztą, w jakiej sytuacji są Polacy, wszyscy narzekają, że ceny ciepła bardzo rosną, no a już są bardzo wysokie, a gdzie dopiero gdyby one wzrosły o 400%, no to <laughs> możemy mówić chyba o jakimś buncie społecznym. No ale możemy za to wszystko podziękować Unii Europejskiej, możemy za to wszystko podziękować naszym rządzącym, którzy wprowadzili ten system do Polski, no i tak on sobie funkcjonuje.
No tak, tylko powstaje pytanie, jak ta, <clears throat> dajmy na to, że to ta elektrociepłownia Zagłębie Dąbrowskie no nie może zapłacić tych kar, więc upada. No i co wtedy właśnie z tymi mieszkańcami Będzina, Czeladzi, Sosnowca, którzy po prostu ciągną stamtąd ciepło? No to rozumiem, że zostają, nie wiem, kozy, farelki i tyle.
No tak, no kozy, farelki, każdy w swoim mieszkaniu, bo to przede wszystkim są bloki, przecież no, oni ogrzewają kilkadziesiąt tysięcy mieszkań. Ta jedna elektrociepłownia ogrzewa kilkadziesiąt tysięcy mieszkań. To jest tego typu skala, tego typu problem. Więc no, co można w bloku zrobić, jak są wyłączone kaloryfery? No, można rzeczywiście jakąś sobie włączyć jakąś farelkę do prądu. No i a wiemy, że prąd jest też bardzo drogi i też z powodu ETS-u. Więc jak nie z tej strony, to z innej strony. Unia Europejska dopadnie każdego Polaka, który chce mieć ciepło w domu.
<clears throat> No tak, no tu, ale tu zauważmy, jest ten chociażby wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który orzekł, że ETS-y są niekonstytucyjne, bo zostały nieważnie uchwalone. No jest wyrok, ale on nie został opublikowany, więc nie obowiązuje, bo rząd wiadomo, że nie uznaje Trybunału Konstytucyjnego i...
Prawda? Nawet jak nie zostanie opublikowany, to on i tak jest wiążący.
No to w takim razie dlaczego GIOŚ nakłada kary na podstawie niekonstytucyjnego przepisu?
Oczywiście, że tak, no bo aktualny rząd nie Uważa, że ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego nie obowiązuje i no, po prostu wprowadza totalny chaos prawny i no, żyjemy w państwie bez prawa. To, co wyprawia aktualny rząd, to, co wyprawia choćby Ministerstwo tak zwanego klimatu, no, to jest po prostu bezprawie.
No tylko czy <clears throat> w tym obecnym układzie, niestety do wyborów, jakby nie patrzeć, 2 lata jeszcze, tam niecałe, no i w tym układzie prawdopodobnie ta polityka będzie kontynuowana. No mimo że byłoby bardzo prosto opublikować ten wyrok, zacząć go stosować i wtedy już ten inspektorat ochrony środowiska, właśnie, a jeszcze a propos zapomniałem, jeszcze a propos wysokości tych kar, skąd w ogóle ta wysokość, no bo to wysokość tych kar jest absurdalna.
No, wysokość się bierze z ustawy, która właściwie powinna zostać zmieniona tym na podstawie wyroku Trybunału Konstytucyjnego, ustawy o handlu emisjami. By zmienić tak naprawdę tej kary, dopóki nie zostanie najpierw zmieniona ustawa. Tu jest problem, prawda? Więc ta ustawa powinna zostać najpierw zmieniona na podstawie tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego, czego się nie robi. I w ogóle Ministerstwo Klimatu powiedziało, że nawet nie przygotowuje projektu ustawy w tej sprawie. A skąd wysokość? No wysokość w ustawie jest podana wprost, to jest 100 euro od każdej niewykupionej tony emisji dwutlenku węgla, czyli mamy normalnie, ta cena w tej chwili jest około 80, oni nie mieli pieniędzy zapłacić 80 za tonę, no to kara wynosi 100, ale co ciekawe, nawet jakby zapłacili te 100, to 80 i tak jeszcze muszą zapłacić. <laughs> To jest na tyle ciekawe, więc ta kara wynosi 100, oni to wyliczyli po prostu w ten sposób. Plus te 100 plus waloryzacja jeszcze, więc z tego co wiem w tej chwili ta waloryzacja to już wynosi 22 euro, więc to już jest 122 euro. Więc mamy 80 euro, jeśli by elektrociepłownia kupiła certyfikaty, a jeśli nie kupi tych certyfikatów, no to musi zapłacić 122 euro od każdego tego certyfikatu, czy od każdej tony wyemitowanego dwutlenku węgla. No i tyle, no więc jakby sprawa jest dość prosta. Więc no, ten inspektorat tak naprawdę wylicza to o tyle, że robi sobie takie, mnoży sobie ile nie zostało certyfikatów wykupionych i umorzonych i mnoży to przez cenę podaną w ustawie i wychodzi, tam właśnie wyszło 247, prawie 8 milionów złotych za 20 rok. Wtedy to chyba nawet nie było 122 euro, tylko wtedy to było jeszcze 105 euro chyba, razem z waloryzacją. Więc ta waloryzacja jakby postępuje, prawda, jak ta waloryzacja.
No tak, no ale to wrócę do poprzedniego wątku, bo chciałem jeszcze o tą karę zapytać, żeby mi <clears throat> nie uciekło, bo to ważne. Natomiast no, mamy 2 lata do wyborów i nie zanosi się na to, żeby rząd zmienił swoją politykę. No i co przez te 2 lata? Ile jeszcze takich ciepłowni może po prostu paść? No to za chwilę się okaże, że są po prostu białe plamy w sieci ciepłowniczej. No co wydawać by się mogło, że w XXI wieku no jest nie do pomyślenia. A jednak.
Tak jak mówiłem, jest już kilkanaście, czy też nawet więcej tych elektrociepłowni, które otrzymały te kary, ponieważ nie miały pieniędzy na marnowanie na ETS. I no, teoretycznie one wszystkie mogą upaść w najbliższym czasie, jeśli kary będą wymagalne, jeśli będzie wyrok sądu, no bo elektrociepłownia Zagłębie Dąbrowskie odwołała się od decyzji głównego inspektora ochrony środowiska do sądu. No jeśli wyrok sądu będzie dla niej niekorzystny, no to mamy niejako posprzątane. Więc jedyna szansa jest taka, że może sąd będzie odwlekał w czasie wydanie tego wyroku, aż będzie ktoś mądrzejszy, przyjdzie do władzy i uchyli ustawę, która...
No właśnie, no chyba że też jest taka możliwość, chociaż to akurat nie ta strona takie rzeczy robi, że dajmy na to sąd by zastosował sobie wprost wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Byłoby to takie, powiedzmy, niecodzienne zagranie prawne, ale powiedziałbym bardzo prospołeczne.
No nie wiem, czy taka sytuacja jest możliwa, ponieważ byłoby to wbrew ustawie, obowiązującej ustawie.
No tak, to jeszcze może kontynuując, bo przez ostatnie lata najczęściej obawialiśmy się z powodu polityki klimatycznej, energetycznej Unii Europejskiej blackoutu, no mianowicie, że po prostu <clears throat> dojdzie do takiej oto sytuacji, że zabraknie prądu, bo coraz więcej mamy prądu z tych źródeł niestabilnych. Jak się okazuje, może najpierw zabraknąć ciepła, a może potem dopiero prądu, bo właśnie wszyscy zaczną włączać te farelki i sieć się zdestabilizuje. Zastanawia mnie jedno, mimo wszystko, nawet przy obecnej grupie trzymającej władzę, cytując klasyka, to chyba nie wszyscy tam są skończonymi idiotami. Czy ktoś z rządu w ogóle zauważa problem?
Nie wiem, ja nie obserwuję tego rządu aż tak dokładnie, więc nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ale z moich kontaktów, przynajmniej z Ministerstwem Klimatu, wynika, że akurat w tym resorcie chyba nikt się tym nie przejmuje. Zresztą z wypowiedzi niejakiej pani minister, wiceminister, prawda, Uli, wynika dokładnie to samo.
No tak, no teraz w zasadzie ten <clears throat> cel pośredni, czyli 90% redukcji, w zasadzie może być za chwilę przepchnięty, a pamiętamy właśnie minister Zielińską, która mówiła, że musimy tutaj, prawda, <clears throat> zakładać sobie ambitne cele i te 90% redukcji emisji dwutlenku węgla jest czymś jak najbardziej potrzebnym. No i myślę, że to chyba jest dalej, mimo późniejszego dezawuowania, to chyba nadal jest to linia tego rządu.
No jak najbardziej. No, mówisz dokładnie tak, jak jest, niestety. I oni, idziemy na ścianę i oni po prostu przyspieszają. Przyspieszają ten marsz na ścianę, przyspiesza Unia Europejska, a wraz z Unią Europejską przyspiesza aktualna koalicja uśmiechniętych. Jak w ogóle nie przejmując sytuacją Polaków, jak to będzie miało wpływ na polską gospodarkę, jaki to będzie miało wpływ na kieszenie przeciętnego Polaka.
No tak, kto by się takimi drobiazgami przejmował w sumie. No to może jeszcze na koniec, zostawiając te ciepłownie, no to jeszcze <clears throat> kwestia energetyki. Ostatnio Karol Nawrocki złożył w końcu ten projekt, o którym mówił w trakcie kampanii wyborczej, że obniżka cen prądu tam <clears throat> o 1/3. No oczywiście na rachunku za prąd mamy różne tam dziwne <clears throat> opłaty i podatki, które być może nigdy nie powinny się tam znaleźć, a na pewno nie w takiej wysokości. Mnie zresztą zazwyczaj <clears throat> mnie uczono w każdym razie na etapie jeszcze szkolnym, że akcyza to jest podatek od towarów luksusowych, a prąd jest obłożony akcyzą. No to jest w ogóle ciekawe, ale w każdym razie obawiam się, że ten cel, który stawia sobie prezydent Nawrocki, nie jest możliwy bez odrzucenia ETS-u, a być może jak tak dalej pójdzie, to za parę lat odrzucenie ETS-u nie będzie możliwe bez polexitu po prostu.
No nie, no on akurat o ETS-ie nic nie mówił w tym projekcie. Tam nie mówi się o ETS-ie, mówi się o zdjęciu innych różnych podatków, obciążeń, haraczy i tak dalej. Więc gdyby zdjąć ten ETS jeszcze dodatkowo, no to myślę, że cena prądu mogłaby zostać obniżona nie o tam 30 kilka procent, tylko być może o 50 albo i 60 razem z ETS-em. Więc widzimy, jak bardzo jesteśmy okradani, czyli przy tych nawet wysokich kosztach wytworzenia, czy nawet wydobycia węgla, prawda, i wytworzenia energii w państwowych tak naprawdę zakładach energetycznych, przy sytuacji de facto monopolistycznej czy oligopolistycznej, jest możliwość właściwie z dnia na dzień można by obniżyć cenę o jakieś 50-60%, tylko w ten sposób, żeby zmniejszyć czy zlikwidować haracze, które bierze od nas państwo. Więc widzimy, jakie to jest wielkie pole manewru, a tymczasem aktualna koalicja uśmiechniętych właśnie niedawno ogłosiła, że tak zwana opłata mocowa, która istnieje tylko dlatego, że do systemu wprowadzono tak zwane odnawialne źródła energii, czyli wiatraki i fotowoltaikę, tylko przez to została wprowadzona ta opłata mocowa, żeby bilansować system, więc na rachunkach mamy dodatkowy podatek. Właśnie ta opłata od 26 roku ma wzrosnąć dla gospodarstw domowych o około 50%, a dla firm nawet o 55%. No więc widzimy, że uśmiechnięci idą jeszcze bardziej na ścianę, jeszcze bardziej przyciskają, jeszcze bardziej powodują, żeby firmy były jeszcze mniej konkurencyjne, jeszcze bardziej przyciskają, żeby energia nas jeszcze więcej kosztowała, a nie mniej, jak proponuje w swoim projekcie ustawy prezydent Nawrocki. Więc nie wierzę, że projekt prezydenta zostanie przegłosowany choćby częściowo przy aktualnym układzie w parlamencie.
No zapewne właśnie tak będzie, no ale to czas pokaże. <laughs> Myślę, że może być jeszcze dużo zamętu z tym związanego. To może
Oczywiście, jeśli mogę, od razu powiem, że uważam, że ten projekt prezydenta Nawrockiego jest dobry, potrzebny, a nawet bym powiedział, że konieczny. Tylko mówię, on powinien zostać rozszerzony o ten ETS właśnie z powodów, o których powiedziałem wcześniej.
Dokładnie. No to myślę, że tutaj byśmy na razie zakończyli, ale oczywiście temat będzie jeszcze pewnie nieraz powracał. Kolejne doniesienia pewnie spowodują, że będziemy musieli to roztrząsać po raz kolejny, przypominać, no ale no niestety chyba nie ma innej drogi, jak pokazywać na bardzo realnych przykładach, jak to nas dotyka, więc to może tyle na dziś. Moim Państwa gościem był redaktor Tomasz Cukiernik. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I dziękuję Państwu za uwagę. Jak zawsze zachęcam też do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, także do wsparcia naszego kanału finansowo. Dane są w opisie. W opisie jest też link do kącika księgarskiego. Tam jest na przykład właśnie książka naszego dzisiejszego gościa Sabotaż klimatyczny. Jeśli Państwo chcecie się więcej dowiedzieć o tym, jak jesteśmy niszczeni właśnie przez te wymysły unijne, to właśnie w tej książce znajdziecie Państwo odpowiedź na te pytania. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.